Wyznacz równania stycznych do okręgu, które w podpunkcie A przechodzą przez początek układu współrzędnych. Moi drodzy, sprawa jest prosta. Yy, jak wyprodukować styczną do okręgu, która przechodzi przez początek układu współrzędnych? No najpierw sobie napiszemy tą styczną. Niech ona będzie S, miała równanie S, Y równa się A X plus B. No i te styczne będą dwie, ale to nam wyjdzie z rachunków, moi drodzy. To, że one przechodzą przez początek układu współrzędnych, czyli mogę napisać zero, zero należy do S, z tego wynika, że Y, że S ma równanie, S ma równanie Y równa się A X, tak? Po prostu. No, dokładnie. Tak, tak, tak. No ale teraz zadziałajmy. Okrąg trzeba przedstawić w postaci środkowej, czyli będzie x kwadrat minus dziesięć x, dodać dwadzieścia pięć, odjąć dwadzieścia pięć, dodać y kwadrat minus dziesięć y, znowu dodać dwadzieścia pięć, odjąć dwadzieścia pięć, dodać czterdzieści pięć równa się zero, tak? Czyli okrąg będzie miał równanie. Tu mamy x odjąć pięć nawias do kwadratu. Tutaj mamy dodać y odjąć pięć w nawias do kwadratu. Co tu zostaje? Równa się pięć będzie, tak? Dobrze. No i teraz musimy postawić warunek, żeby S była styczną do okręgu O, musi być warunek taki, że odległość stycznej S od punktu S duże, o śmiesznie wyszło, pięć, pięć, tak? Tu mamy promień R równy pierwiastek z pięciu, czyli odległość S małe od S duże, tak? Musi być równe pierwiastek z pięciu, jasne? Odległość stycznej od środka ma być równa promieniowi. No i teraz pracujemy. Przede wszystkim prostą S małe trzeba przedstawić w postaci ogólnej. Czyli napiszemy sobie A X minus Y równa się zero, bo tutaj będę sczytywał współczynniki A duże, B duże, tak?
No to kreska ułamkowa. A duże to jest a małe w tym wypadku razy pięć minus jeden razy pięć, tak? Dodać zero, dzielone przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat, tak? Równa się pierwiastek z pięciu. Tu jest koniec modułu. Zatem co my tu dostajemy? W liczniku dostaniemy a przed, przed moduł, a w module wyrzucę przed moduł. Nie, nie a, przepraszam, pięć. pięć po prostu wyrzucę przed moduł, dostanę a minus jeden dzielone przez pierwiastek z a kwadrat plus jeden równa się pierwiastek z pięciu. Może pomnożę całość przez pierwiastek z a kwadrat plus jeden. Otrzymam pięć modułów z a minus jeden równa się pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z a kwadrat plus jeden. Proszę. A nie, to jest zero, to jest zero, przepraszam. Tak nieładnie mi się napisało tutaj. Nie, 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 to jest zero, bo tam jest plus c, tak? Które jest równe zero. No wiem, wiem, bo mi się źle mi tablet zadziałał. Teraz, moi drodzy, jakie jest lekarstwo na takie diktum? Kwadrat. Czyli mam pięć. No i ten moduł już jest nieważny, po prostu podnoszę do kwadratu, tak? Stosując, rzecz jasna, wzór skróconego mnożenia. Tak? dwadzieścia pięć. Chciałem sprawdzić czujność. <laughs> Żartuję, zapomniałem. I tutaj pięć razy a kwadrat plus jeden. Tak? Tutaj się tylko znosi kwadrat z pierwiastkiem. Po to w ogóle podnosiłem do kwadratu. Można podzielić całość przez pięć i będziemy mieli pięć a kwadrat minus dziesięć a plus pięć równa się pięć a kwadrat dodać pięć, tak? Coś mnie niepokoi. A właśnie, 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 coś. Jestem już przemęczony, robię głupie błędy.
No, bez sensu to było. Właśnie już mnie niepokoiło. Miałem właśnie skanować swoje postępowanie. Czyli mamy cztery a kwadrat minus dziesięć a plus cztery, tak? Równa się zero. Całość podzielę przez dwa najpierw. Czyli będzie dwa a kwadrat minus pięć a plus dwa równa się zero. Zatem delta będzie równa b kwadrat, czyli dwadzieścia pięć minus cztery razy cztery, tak? To jest dziewięć? Chyba tak. Czyli a jeden będzie równy minus b, czyli pięć minus pierwiastek z delta przez dwa a. A dwa będzie równe pięć plus pierwiastek z delta przez dwa a. Czyli a jeden będzie równe jedna druga, tak dobrze widzę, i a dwa będzie równe osiem drugich, czyli dwa. Zatem mamy odpowiedź. Trzeba było wyznaczyć równanie stycznej, tak? Stycznych. Szukane styczne to dwukropek S jeden y, o równaniu y równa się jedna druga x, S dwa o równaniu y równa się dwa x. Tak, zgadza się wszystko? Dziękuję.